Hej, witajcie czaty, z tej strony Gabor w uszkach, bo mam mokre włosy i muszę jakoś się zaczesać do tyłu, a słuchawki nie dają rady. Witam was w kolejnym odcinku budowania S C P, budowania rzeczy związanych z S C P serii, którą tak bardzo zdziwiliście mnie, że polubicie. Pewnie jesteście ciekawi? Nie, nie jesteście ciekawi, bo macie w tytule odcinka, co dzisiaj budujemy. A mianowicie budujemy dwie rzeczy, z naciskiem najpierw na jedną, która możliwie zajmie trochę dłużej, może to będzie w końcu jedna rzecz. Chciałbym dzisiaj spo-, zbudować <clears throat> pokój przechowawczy S C P zero czterdzieści, zero siedemdziesiąt dziewięć. O, zero siedemdziesiąt dziewięć, czyli naszego komputerka. <clears throat> Nie wiem, czy on jest tutaj gdzieś, gdzieś w tej modyfikacji, ale wydaje mi się, że tu jest dobre miejsce, żeby chłopa zbudować. Eee, zrobimy to raczej na zasadzie płaskiego pomieszczenia, a nie na zasadzie e, ewentualnie z leciutkim podwyższeniem, a nie tak jak to na przykład jest w Weselu albo Containment Breachu, e, że tam są jakieś schodki i różnica poziomu, więc zrobimy to sobie tak. I co, raczej <clears throat> powinniśmy już zacząć. Jak wiemy, e, jedyną moją inspiracją jest, e, S C P Containment Breach i Secret Laboratory, e, więc nie wiem, jak to wyjdzie. E, dajcie mi tylko sekundkę. Dobra, witam cieplutko po cięciu, już z muzyką. Oczywiście Gabor zapomniał o muzyce, nie musiał włączyć. Dobra, S C P <clears throat> zero siedemdziesiąt dziewięć. Zacznijmy może od jakichś bloków. E, bloków, bloków, bloków. Mam wrażenie, że muzyka jest za głośna. Oczywiście pełna profeska z mojej strony. E, dobra. E, Okej, zacznijmy może od jakichś bloków. Za bardzo nie mam pomysłu, jakie to mogą być bloki. E, więc może po prostu przejrzyjmy i coś znajdźmy fajnego. E, fun- o, jest, są jakieś bloczki. E, <laughs> o, tu będą building blocks, dokładnie tak. No to zacznijmy może od podłogi. Mm. <clears throat> Jakieś tak te już używaliśmy, a gdybym tej użył, jak ona wygląda od góry? Jest w porządku, dobra. Zacznijmy może od niej. E... Dobra, no to jedziemy. Mm, zacznijmy może od wejścia. Wejście oczywiście będzie potężne, ponieważ wejście będzie... Hmm, na trzy? Na trzy wejście już chyba w porządku, w takim razie jak zrobię na trzy wejście. Yy, na trzy. Hmm, i tak, o. Cyk. Dobra, tak to się będzie prezentować wejście. Może ja ciągle mam wrażenie, że ta muzyka jest za głośna, przysięgam. Yy, może to ja mam jakoś... Dobra, zrobimy taki zabieg marketingowy, że wy na pewno macie ją głośniej ode mnie. O, dobra, jest pięknie. E, Okej. <clears throat> To jest podłoga, to są ścianki. E, na początku też chciałbym tutaj wmontować jakieś drzwi, jakieś fajne door. Mm, jakieś takie duże. Gdzieś tu były takie duże, których normalnie nie mogłem postawić chyba. Um, Large Rusty Iron Door? Kurde, trochę nie pasują, <laughs> ale mogą być. Trochę nie pasują, ale mogą być. Nawet nie wiem, z jakiej modyfikacji to jest. Malistis Doors. No właśnie, to jest z tej paczki technik, technik, technik launcherowej. Okej. Czyli to będzie tak.
Okej, idziemy sobie troszkę do przodu. Tu oczywiście zaraz zaczniemy montować ściany, które oczywiście muszę zmienić, bo te mi się nie podobają. Eee, znaczy podłogę możemy robić czegoś innego. Czy jak ja to zniszczę, to, to też się zniszczy? Nie, to będzie tutaj cały czas. <laughs> A steel, gdyby tak ze stali po prostu robić? O! No proszę ba, proszę państwa, toż to jest piękne. Dobra. Tu jeszcze oczywiście Dirta Gabor przypadkiem zniszczył. Dobra. S C P zero siedemdziesiąt dziewięć, tak to zamontujemy. Cyk, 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 cyk. Dobra. Nawet to już można zniszczyć, prawdę mówiąc. Dobra. I tu zaczniemy robić taki fajny, fajny skręcik. W ten sposób, żeby zakręcać trochę w tą stronę. Zróbmy tutaj ściankę, cyk, cyk, cyk. Oczywiście Gabor budowniczy. Dobra, mamy zakręt. Tu też można walnąć zakręcik. Oczywiście sufit damy z czegoś innego, żeby nie było, to nie będzie taki sam. Eee, z czegoś innego fajnego zrobimy. Dobra, i tu już kierujemy się w tą stronę. Hmm. No jak dużo? Mi się wydaje, że tak, że... O, że tak będzie w porządku. Dobra, dołączmy tutaj ściankę, tu też ścianki dołączmy. Jakby zróbmy może ten sam motyw, co jest w tym, w Containment Breachu, tylko może troszeczkę go zmieńmy. Okej, jakoś to wygląda na ten moment. Okej, do, dowalmy standardowo tutaj podłogę. I ten przedsionek będziemy mieli wstępnie zrobiony. Właśnie, czy to jest coś takiego jak kamera może sama w sobie? Kamera, powinna być coś. Właśnie, jest security kamera. O właśnie, pięknie to wygląda. Tylko tak, żeby te kamery miały sens. Ona się obraca, czyli ona ogląda cały ten korytarz. Dobra, to to dajmy tutaj. A to dajmy tutaj, żeby te kamery miały sens. Sensowne ułożenie kamer też jest bardzo ważne. E, dobra, jakiś, jakiś jeszcze sufit. Mi się podobał taki sufit, taki... Hmm. Żeby was nie skłamać. Living room... Jak o, to, to, to great? Okej, great brzmi, brzmi fajnie. Chodź, brzmi fajnie ten, ten, ten bloczek. Ktoś mówił mi, żebym robił pełne dachy. Typu tu też dawał bloki, ale ja nie czuję osobistej potrzeby, żeby tak <laughs> dawać. W sensie, no nie czuję takowej potrzeby. Dobra, montnijmy ten daszek do końca. Oj, nie trafiłem. Cyk. Cyk, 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 cyk. Pięknie i za chwilę zaczniemy montować tutaj światło, bo już jest tutaj troszeczkę ciemno. Więc może wejdźmy sobie tutaj, wejdźmy w jakieś, jakieś lampki. Hmm, może nie yellow, ale na przykład yy, Ceiling lamp, jak to wygląda? Okej, basicowa lampa. To mi się podoba. I pięknie. Jak, jakie ja mam brightness? pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent, okej, jest w porządku. Eee... <laughs> Boże, te drzwi skrzypią. Eee, dobra, i tu możemy użyć na przykład troszkę innej ściany, skoro jest to pokój S C P zero czterdzieści zero siedemdziesiąt dziewięć i nie są potrzebne akurat takie ściany, więc czemu nie? Poza tym po prostu możemy to zrobić, tak? Eee, jak, jak to wygląda? Cegiełki? Cegiełki brzmią interesująco. Mm. Okej. To jest w takim razie tu potrzebne. Okej, dobudujmy w takim razie tutaj. No i trochę będziemy nachodzić na cele klasy D, ale to nie jest problem. Bo ja to jak będzie trzeba sobie World Editem po prostu skopiuję i gdzieś dam. Okej. Hmm. Okej. Jakąś wizualizację próbuję sobie w głowie nastawić. Ojcz. Dobra, tak. No jak to wygląda wewnątrz? To trzeba będzie, będzie powiększyć. Chyba nie będzie potrzeby tego powiększać. Ewentualnie troszeczkę w przód to jeszcze walnąć, czyli wiecie. O tak, na przykład jeszcze na dwie kratki. O tu, syk. Tak troszeczkę jeszcze to powiększyć. Boże, jestem... Przyznam wam, jest godzina jedenasta yy, w czwartek. Yy, jeszcze mogę troszeczkę nie kontaktować. Dobra, jak to tutaj wygląda? Okej, jest pięknie. Okej, takie coś mi się już bardziej podoba. E, jak z sufitem? Mieliśmy, mieliśmy... Mm, był chyba taki jeden blok podobny do tego, ale troszeczkę inny chyba. Tam go używałem. O tu gdzieś go używałem, zaraz go sobie skopiujemy. O ten. Tego sobie montujemy, bo jest w miarę podobny, więc nie będzie tak to odbiegało od siebie. O właśnie, no jest zbliżony w pewnym sensie, co nie? Wygląda ten blok podobnie. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, polecam zostawić łapkę w górę. Tak, tak swoją drogą, tam tak będę, przyznam, że pozwolę sobie wam przypomnieć. No, montujmy w takim razie sufit. Powiem wam, że też mam jeden pomysł, żeby zacząć na przykład czytać raporty tych S C P-ków i wedle na przykład rozpocząć taką serię, żeby budować yy, full tak, jak to powinno być przedstawione w raporcie. Czyli tak jak nie, jak to jest przedstawione w raporcie i na przykład odwzorowywać full, jak to powinno być i jak to było w dokumencie. I mieć ten taki dokument na przykład przed sobą i, i ojcz, nie to miałem zrobić. I posiłkować się nim. Dobra. I to mi, to mi pasują takie zwykłe kafeleczki. Um, <laughs> czy są może jakieś inne kafeleczki? Reinforcement Iron. Okej, są takie kafeleczki. I te mi też się podobają.
Ojcz. Oczywiście za niedługo zamontujemy tutaj światło, żeby nie było, żeby tutaj było troszeczkę jasno. Cyk, cyk, cyk. Oj. Oczywiście też trzeba będzie zrobić taki charakterystyczny płotek do niego. Jednak to jest taki nieodłączny chyba element tego komputerka. A przyznam wam, że o komputerku się trochę więcej dowiedziałem przez ten quiz, który nie był niedawno na kanale. Nie wiem, czy go pamiętacie. Był taki fajny quiz ostatnio o S C P zero siedemdziesiąt dziewięć i o S C P sto siedemdziesiąt trzy. Na jednym odcinku były quizy e, o dwóch S C P kach, oczywiście wykonane przez Polaczka. Chłop ma po prostu najlepsze quizy, jakie istnieją. Um, I tam się trochę sporo dowiedziałem o, o komputerku właśnie. Dobra, podłogę mamy wyłożoną. To ja bym wstępnie zaimplikował tutaj jakieś lampy. Jakieś lampki, takie malusie może. Okej. Okej, wygląda to w porządku, jest ładnie oświetlone pomieszczenie. Zamknijmy te pradawne drzwi i w sumie prawdę mówiąc to tutaj też bym to wmontował. Bo to już jest część tego pomieszczenia, ojcz. Oj, chyba tutaj za dużo postawiłem, o właśnie. Cyk, dobra. Okej, mi się wydaje, że tutaj już możemy powoli montować ten płotek dla tego pana. Mm, czy jest jakiś fajny fence? Mm, Iron bars, electrified. Mm, chyba ten będzie w porządku. Mm, to są takie, wiecie, kraty. Znaczy kraty to jest taki bardziej drut. O, to jest to określenie, którego szukałem. Hmm, tak? Dotąd? Albo jeden mniej chyba. Można o jeden mniej. O, jeden mniej będzie w porządku. Ojcz. Kurde, a jestem pijany jakiś, poczekajcie. Jestem jakiś pijany, o. Ale myślę, czy, czy, czy tu nie za dużo, tu chyba za dużo o jedną kratkę, dobra. Usuńmy to. Usuńmy to i wmontujmy tutaj, o. Ten komp- on nie potrzebuje dużo przestrzeni, okej. Teraz zobaczę, czy jest gotowy ten, czy jest gotowy projekt tego S C P K w tej modyfikacji. Czy trzeba będzie... O Jezu, to się łączy z tą lampą. Oj, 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 to trzeba tak zrobić. Mm, I to możemy tak zrobić. O, chciałem, żeby to się łączyło z lampą. Zobaczymy, czy jest gotowy projekt. Ojejku, a to się łączy z tą lampą. A, jeszcze nie trafiłem. Mm, nie chcę, żeby te, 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 te kraty się łączyły z lampami, bo to nieładnie wygląda. A nie powinny się łączyć, bo to jest taki ćwierć blok. Dobra. Jest pięknie. Mm. Czy jest tu na przykład jakieś... O, są, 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 są. Było coś takiego tamtego. Fence. Było Electrified. Dał Gate. Gate. Electrified Iron Gate. Kurczaki, no tu dwa razy mi się myszka klika, nie wiem czemu. Czy to wygląda legitnie? Nie, to wygląda obleśnie.
Dobra, no to co za problem, żeby na przykład nic tam nie było i po prostu będziemy tam wchodzić w momencie, w którym trzeba tam będzie coś zbudować, a jak nie, to won S C P zero siedemdziesiąt dziewięć i jest siema, jest, jest, Old A I, jest nawet troszkę tych S C P-ków. Dobra, oczywiście, a to do, dobra, to damy na koniec. Old S I, A I, o. Jest, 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 jest nasz. Jest nawet dwa, dwa jest. O kurde. To, to tak powinno być. Nie, czemu to nie działa? A, to są dwa projekty, no to bierzemy tą raczej, ten wygląda tak bardziej legitnie. Dobra, też przydałoby się jakiś ten, przydałby się jakiś stolik do tego, czyli będzie jakiś bench, nie wiem, może jakiś table fajny. Ten duży by mi się przydał. Ten wiecie który. Chyba to jest ten, living room, tak? To jest ten duży? Tak, to jest ten duży. Oj, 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 tak go trzeba postawić. Dobra, to wiecie co? Postawimy mu w ten sposób. Cyk i cyk. To może się połączyć i teraz w ten sposób. Kurde, wkurza to tak, ale dobra, niech to będzie, a to możemy, <laughs> nie wiem, mu radio postawić. <laughs> No ale okej. O, dobra, będzie radyjko, będzie miał radyjko chłopaczyna. Dobra. Pięknie. <laughs> No wkurza mnie, że tamte płotki się łączą, ale dobra. Eee, pytanie, czy coś jeszcze tutaj trzeba wmontować. Imo nie, ewentualnie, nie no, tam nie ma sensu jakiś przechowywać jakichś takich, wiecie. Ewentualnie możemy jeszcze mu taką lampę postawić tutaj. O, ale wkurza, że to się łączy. Dobra, możemy tak to wmontować. Kurczaki pieczone. Dobra, to chyba możemy samego w sobie komputerka już zamykać. Ehm, I wypadałoby tutaj już montować. A czy to musi być tak u góry? Czy to musi być tak bardzo u góry? Chyba nie musi być, jak tak patrzę i myślę sobie. Wtedy patrzcie, mogę teraz wziąć tą lampę i dać ją na przykład tutaj. O, i widzicie, i od razu świat się robi łatwiejszy. Pięknie. Dobra, no i wypadałoby tutaj zacząć coś montować, czy jakieś ozdoby, czyli standardowo, już wręcz jest to klasyczne, czyli jakieś, no, jakieś stoliki, jednak stoliki to są nieodłączne elementy. Um, hmm. A jak będą file cabinet, o właśnie tu po środku, to chyba będzie ładnie nawet wyglądać. No proszę cię bardzo. Raczej nie powinno być komputerów w jego, w jego, w jego, w jego yy, obszarze działania, ale ładnie to wygląda. Przysięgam, że zacznę czytać te raporty. E, chair. Hmm. Może to? Czy to jest, czy to jest jakiś S C P-ek? Jest w porządku, wygląda jak takie plażowe. Dobra, w ogóle tu mi brakuje, brakuje jeszcze lampeczek. O tu. Żeby było wszędzie ładnie oświetlone. Dobra. Okej. Mm, poszukajmy sobie tą zakładkę, ponieważ ja tu widziałem fajnie dużo, dużo fajnych rzeczy.
Ym, niekoniecznie może w tej zakładce. <laughs> Funk- o, funkcjonalne na przykład są bloki jakieś. Jest shelf jakiś. Jest lampa. To, to, to nie jest złe, żeby to, wiecie, o tak na przykład zrobić. O. Mimo wygląda to nawet legitnie. To, to chyba tutaj nawet można, o właśnie, tu można dać jakiś przedmiot w to. Eee, no to można dać jakieś takie, wiecie, basicowe rzeczy. Czy to jest The Coffin? Czy to jest S C P? To jest chyba S C P. To jest chyba, tak? To jest ten... Albo, albo... To jest ten S C P? Nie wiem, wygląda jak auto... Nie no, automat tutaj nie damy, to by było trochę głupie. Mm. O, jest ten też taki desk. Non-anomalous objects. Eee, teleskop! Przecież teleskop to jest obowiązkowa rzecz tutaj. <laughs> Nie, dobra, to wygląda głupio. Choć w sumie, why not? Wygląda jak mikrofon trochę. Potraktujmy to jako mikrofon, okej, czaty? Mm, potraktujmy to jako mikrofon. Teraz tak, czy jest coś tutaj na zasadzie button? Eee, nie, nie Bat Ghost. Jest alarm button, więc można tutaj takowego wmontować w razie W na tym ścianie. Eee, I go można chyba też jakoś aktywować, ale najważniejszą chyba rzeczą jest heavy button, który potrzeba po prostu gdzieś wmontować na ścianie, żeby jednak był, było jakieś złudzenie funkcji... Oj, no oczywiście, bądź Gaborem. Eee, żeby było jakieś złud... Nie pytajcie, czemu kliknąłem lewy. Door. W sumie to, to, to wygląda ładniej. No właśnie, to już wygląda legitniej. Choć to wchodzi tam w kamerę, ale dobra. Właśnie, kamery. Kamera, czemu na czacie? Kamera. Security Craft. Dobra, ta ma taki kąt widzenia. W sumie ona monitoruje, jakby nie patrzeć, cały obszar. W sensie, jedynie czego nie jest patrzone, to to. Ale to można łatwo zmienić i dać tak kamerę. I jak będą otwarte drzwi, które nigdy nie są otwarte, to już będzie widoczne wszystko. Aktualnie można pozbyć się tej lampy i dać tutaj na przykład, a lampę wmontować o tutaj. I teraz nie muszę przestawiać tej kamery. O tej, cyk. Tutaj zostajesz. Dobra. Hmm, czy coś jeszcze tutaj potrzebujemy? <laughs> Według mnie wygląda to nawet legitnie. Mm, brakuje mi jakichś takich, wiecie, jakiś... E... Wet floor sign, serio? <laughs> Nie, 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 nie to. A jakiś carpet może ładny? O właśnie. Black wool, co jest chiselowane. Hmm. <laughs> Czemu to nie, dobra, dywany, dywany nie pasują do fundacji, I guess. Dobra, no mi się wydaje, że możemy w pewnym stopniu to skończyć. Ewentualnie jakoś jeszcze rzecz może tutaj wmontować, bo tu jest tak troszeczkę puściutko. E, myślę, czy tu, no może S C P K jakiegoś to jest głupi pomysł. E, tu są jeszcze jakieś rzeczy. Hmm.
No jest kurczaczki problem pieczone. Bo nie mam za bardzo pomysłu, co tutaj mogę wmontować. O! Eureka! Patrzcie, jaki ja jestem mądry. Pięknie, patrzcie, jak to będzie pięknie wyglądać. Patrzcie, montujemy się do środka. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Przepięknie, imo. Patrzcie, no kurczaczki pieczone. Klasyka gatunku. Klasyka gatunku. Wiecie co? Co będziemy żałować rur? Co będziemy żałować rur? Co będziemy żałować? Nie będziemy żałować rur. Tak samo jak nie będziemy żałować głośności na tej muzyce, która jest chyba stanowczo za głośna. Cyk i tutaj sobie zwiększymy po prostu, o. Dobra, no to powoli byśmy kończyli przynajmniej ten element. Tu jeszcze ewentualnie można dać jakieś, nie wiem. Hmm, za bardzo nie mam pomysłu, co tutaj można dać. Można oczywiście uzbroić to wszystko w nasze piękne rurki. Może tym razem grey, grey rurki. E, czyli szare. Hmm. Bo czemu by nie? Bo, bo szare rurki też, też mają prawa, okej? One też, też mogą decydować o swoim ciele. <laughs> Przepraszam, że się zaśmiałem. E, dobra, pięknie. Dobra, rurki zamontowane. E, w sumie nie, no to jest ta kamera i ona raczej musi tu być. Czemu ta kamera? A, bo ona ma taki full, full obracanie się. W sumie to jesteś zbędna, przepraszam, że tak powiedziałem. Ale jesteś zbędna kamera. Dobra, domontujmy sobie tutaj rurki. I powoli to wygląda zaczynać faktycznie jak taki, wiecie, spoczunio wyglądający pokoik S C P zero siedemdziesiąt dziewięć. No kurde, jestem nawet trochę z siebie zadowolony. Kurczaczki pieczone, wygląda to fajnie. Eee, nie sądziłem, że tak to spoko wyjdzie. Przysięgam. Jakbym jeszcze w białego fensa tu wmontował. Czy to już chyba za dużo? Czy nie za dużo? Chyba nie za dużo. Dobra. Eee, czy ja coś to jeszcze chcę wmontować? No tu raczej to jest taki czysty przedsionek, więc raczej w to miejsce ciężko jest coś wmontowywać. Ewentualnie jest oczywiście nasz alarm. Alarm. Eee, cyk. I można po prostu wmontować alarm, tak? Nie wiadomo, co by się stało, alarm tu jest. Dobra. I wychodzimy sobie z naszej miejscówki, bierzemy zero siedemdziesiąt dziewięć i montujemy go. To jest jeszcze jakiś token, co ro-? No nie gadaj. No nie mów, że to nie... No, serio? Czy, nie mogę tego postawić tutaj? Naprawdę tak to działa? Dobra, no z przodu nie widać. <laughs> Dopiero z boku ktoś zauważy. Ale tutaj też nie widać. Dobra, oj. A co to wypadło? Czemu heavy button wypadł? A, no tak, ma to sens. Dobra, to z tej strony. Mm. Dobra. Imo wygląda całkiem legitnie, a jestem ciekaw, co robi ten token. zero siedemdziesiąt dziewięć token, bo jak on tworzy tego S C P K, to będzie to całkiem ekscytujące. Dobra, wmontujmy się do środka.
Ja, że nie, to daje mi wiedzę faktycznie, bo jest ten, ta instrukcja do S C P-ków tutaj. Dobra, to, to mi daje wiedzę. Dobra. To imo tak wygląda legitny pokój przechowawczy centralnie obok celi klasy D S C P zero siedemdziesiąt dziewięć, zbudowany pokoik. Prezentuje się tak, wchodzimy do środka, możemy karcioszką oczywiście, wchodzimy. Mamy tu jakieś rureczki, nie rureczki, alarm w razie czego, co by się nie stało, można w niego zadzwonić. E, wchodzimy, kolejny guzik, montujemy się do środka. A co w środku? W środku oczywiście sam w sobie podmiot, szafki, półki, komputery, mikrofony, krzesła, kamery, radyjko. Imo wygląda całkiem fajnie, ale uważam, że chyba rzeczy elektronicznych nie można mieć obok tego, albo można, albo mi się coś zdaje. W każdym razie, imo tak to się prezentuje, jeszcze pokażę wam od zewnątrz. Przepraszam, że tylko jeden S C P na odcinek, ale no jednak to wymagało trochę więcej rzeczy i tak większy pomysł. Następnym razem zbudujemy sobie jakąś może zbrojownię, o ile będzie kolejny odcinek. I co, widzimy się w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się nie podoba. Jeżeli nie, zostawcie łapkę w dół i napiszcie, co wam się nie podobało. Widzimy się oczywiście jutro o czternastej. E, nie, jutro o dwunastej się widzimy na komentarii. No tak, bo to wpada w piątek, a komentarii wpada teraz w sobotę o dwunastej. Więc dziękuję wam za oglądanie. Wbijcie na kanał, e, Boże, na, na kanał na Twitchu, grupę na Facebooku, fanpage, Instagram oraz serwer Discord. Dodatkowo zostawcie łapkę w górę, komentarz, udostępnienie dzwoneczka oraz subskrypcję. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do następnego, trzeci. Hejcie!